Cześć i witam w kolejnym odcinku, w którym zrobimy płytę boiska. A zatem dodajmy plane S X zero. Ok, może, e, przepraszam, S X jeden, tak dwa damy, troszeczkę tutaj to rozszerzymy. Ctrl A, All Transform, Origin to Geometry klikamy. <clears throat> I dalej sobie wejdźmy w slashem na klawiaturze numerycznej. Wejdziemy z, i teraz no, myślę, że połowę na początek zrobimy tego boiska, a dalszą część odbijemy modyfikatorem mirror, a zatem zrobimy sobie tryb edycji. No i tak plus minus, tak jak boisko wygląda, płyta boiska troszeczkę tutaj będziemy sobie dzielić. Myślę, że tak na początek podzielmy sobie to na trzy części. O, w ten sposób, może niech to będzie. Ctrl R, tutaj damy um, hmm, powiedzmy tyle. Tutaj przedzielimy też gdzieś na połowę. Tu będzie te kółeczko w tym miejscu. Um, dobrze. Um, I jeszcze może tutaj dam podział, tutaj dam podział. No jeżeli to będzie troszeczkę te boisko nie tak jak powinno być, to no cóż, ale mniej więcej, ale mniej więcej na pewno tak. Ok, tutaj myślę, że jesteśmy w trybie edycji i tą ścianę sobie wyrzucimy, zrobimy vertices, wyrzucamy. Dodamy teraz circle. Tego na circle, no dobra, ma trzydzieści dwa, ok, niech tyle będzie. trzydzieści dwa i gdzieś zmniejszamy, nie wiem, plus minus do takich rozmiarów. G w osi Z, przepraszam, w osi Y, tutaj zmniejszymy. Ok, ustawimy sobie na środku. Weźmy sobie, wrzućmy tutaj te punkty. Ok. Kolejna rzecz to tutaj klawisz F, klawisz F, łączymy ze sobą punkty. Tak samo zróbmy tutaj też klawisz, przepraszam, nie ten punkt, ten punkt. A tutaj jeszcze dodamy jedną pętlę, kontrol R i tutaj klawiszem F połączymy. Teraz kolejna rzecz, myślę, że tutaj już możemy całość złapać i klawiszem F wypełnimy tą ściankę. Prawy klawisz myszy klikamy, wchodzimy tylko w ścianę, prawy klawisz myszy i zróbmy poke face. I ten punkt, który jest tutaj, weźmy sobie Włączmy Auto Merge Vertices, Auto Merge, G G w osi G G, klikamy dwa razy tak szybciutko G G. O, i teraz trafiłem właśnie w ten punkt. OK, tak po prostu tutaj połączymy, zrobimy taką siatkę i tyle. A powinno być OK. To samo tutaj F, prawy klawisz myszy, tylko znowu na ścianę, poke face. Bierzemy tutaj to, G G, OK. Czyli te punkty tutaj powinny stanowić jeden, się połączyć. Żeby się o tym przekonać, możemy to kliknąć wszystko klawiszem A, kliknąć klawisz M i wybrać by distance. Jeżeli nam pokazał remove zero vertices, to jest OK, wszystko się zgadza. Nie ma jakichś dodatkowych zbędnych punktów. I tutaj również zrobimy to samo, klawisz F i również klikamy prawym ścianę, prawy klawisz myszy, poke face. Mm, ok, chociaż tutaj szczerze mówiąc, to inaczej zrobimy. Może jeszcze cofnijmy się, zaznaczmy te dwa punkty, zróbmy subdivide. O, i tutaj jeszcze klawiszem J klikniemy, dodamy kolejne przecięcie, bo klawiszem J dodajemy przecięcia. Złapiemy jeszcze raz te wszystkie punkty i może teraz właśnie mając ścianki zrobimy sobie poke face. O, może tak to podzielimy. No, trochę inaczej będzie. Hmm, tutaj to podzielone, ta geometria. I klawisz może G G, klawisz G G. O, w ten sposób chciałem to zrobić. Klawisz A. Wszystko zaznaczamy, znowu M i jest remove zero vertices, czyli powinno być wszystko, słuchajcie, po prostu mm, OK. No dobrze. I teraz musielibyśmy wymalować tutaj te linie, wyrysować te linie. Najpierw zaznaczę sobie tutaj to pole karne, więc te kliknę kontrol B, czyli bevel. No tak, tylko teraz byłoby dobrze, żeby one miały odpowiednią grubość, czyli taką samą grubość wszędzie po prostu. A dlatego musimy ją jakoś ustalić. To jest zero kropka zero jeden może. zero kropka zero jeden nawet by pasowało. Teraz tu troszeczkę tak te linie mi się pokrzywiły, więc ja je sobie wszystkie złapię. OK, te linie i kliknę S, Y, zero. OK, prostujemy je. Jest OK. No tutaj, no tutaj jest OK.
Tutaj może dla pewności też kliknę S Y zero. Okay. Dobrze. Jest w porządku. A, tu jeszcze zapomniałem, że jest taka e, dla bramkarza, nie? Taka piątka. E, no dobra, jeżeli chcemy, to może też to wyrysujemy gdzieś, powiedzmy tutaj. Tu będą, to będzie gdzieś bramka, to powinno być tak naprawdę mniejsze, szczerze mówiąc. E, chyba. Właśnie. Hmm. Ok. Tutaj jeszcze może jakieś lubka dodamy. Okay. G, F X się troszeczkę przesunę. zero kropka jeden, może tyle, taką wartość, żeby to było już tak samo G X, a tutaj minus zero kropka jeden. Ok. Dobra, czyli w tym miejscu by stała bramka, a tutaj będzie ta piątka bramkarska, więc też kliknę sobie tutaj te ścianki, te krawędzie, kontrol B i tam mieliśmy zero kropka zero jeden i OK, klikamy cyk. Tak, żebyśmy mieli linię tej samej po prostu. Teraz łapię te punkty. OK, jeszcze te, jeszcze te i klikamy S Y zero kropka zero, e, przepraszam, e, oczywiście chodzi o to S Y zero, tak żeby one się ładnie wyprostowały. E, no dobra, tutaj być może, że ten bym musiał minimalnie tam przesunąć G w osi Y. Okay. Dobra, mamy jakąś grubość, myślę, że jest fajnie. Um, dobra, dalej złapmy tutaj te punkty od kółka, więc wejdziemy sobie w, e, w ścianki, przepraszam, w krawędzie, zaznaczę je kontrol Shift Alt, trzymam też kontrol B, B, B i damy zero kropka zero jeden. Ok. No dobra, może ta geometria nie wygląda to jakoś ekstra. Tutaj troszeczkę poprzesuwam, ale nie jest źle. Nie jest źle i myślę, że... Ale może być, w porządku. Ok, to jest w takim razie zrobione. Hmm. Chyba tutaj więcej linii nie ma, prawda? E, więc może to wszystko sobie złapiemy. To wejdziemy w materiały, zrobimy nowy materiał. Damy tę materiał jakąś zieleń. Jakąś boiskowa zieleń. Plus minus może być taka. Nie wiem. Ok, niech będzie. Assign. Kolejny plusik. New. To może nazwiesz tą linię.
Ok, i zaznaczę sobie te linie, te, które chcę, żeby były właśnie moimi liniami. Linię i zrobię assign. To samo zrobię tutaj. Tu, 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 tu i tu. I zrobię linię, zrobię assign. OK, i to samo zrobię tutaj. Tu już mogę się pokusić o Ctrl Shift plus i również linię i zrobię assign. Mhm. Dobra. Ok, myślę, że jest w porządku. A, no tak, tutaj jeszcze zapomnieliśmy o tej linii, która ma tutaj przecież być, czyli na połowie. No, może tutaj po prostu w osi Y wyciągnę jeszcze dodatkowy taki loop gdzieś tak, o, powiedzmy tyle, więc gdzieś tak więcej na oko połowę tej linii, to była połowa grubości tej linii i tutaj również zaznaczę sobie te ścianki. Oczywiście można sobie pomóc, Ctrl Shift plus, pozaznaczać, nie, tutaj nie mogę, więc linię i zrobię assign, dobra. No dobrze, myślę, że jest fajnie. Zobaczmy, jak to w trybie obiektowym wygląda tak. No pewnie tu jeszcze kropki od pola karnego by zabrakło, tak jeszcze gdzieś tutaj, ale mi się wydaje, że tak sporo pracy zrobiliśmy. Aha, no i oczywiście jeszcze linie tutaj by zabrakły te dookoła w ogóle boiska, ale to za chwileczkę. Więc tutaj myślę, że jest w miarę w porządku. Tutaj zróbmy sobie w trybie edycji w tym momencie dodamy modyfikator mirror. A on będzie dany w osi Y, G w osi Y, damy do góry, tylko kliknijmy sobie clipping, żeby nam to się ładnie połączyło, a więc G w osi Y. OK, no i tutaj troszeczkę się przybliżę. To już mamy taki szew, jest to tutaj, więc a, e, nic nam się nie rozjedzie, bo mamy clipping włączony. No i powiedzmy, że gdzieś tyle, tak? Mogłoby być, mogłoby być. Ok, no i całkiem boisko nam tutaj z tymi liniami wyszło. Ok, nieźle. Um, może być. I tutaj myślę, że jeszcze, oczywiście te linie nam to jeszcze zabrakły, um, więc tutaj po prostu kontrol R i tutaj po prostu dodam mm, pętlę. Ok, tutaj już tak zrobię na oko, w takim razie kontrol R, bo chyba yy, S, Y, zero, G G dwa razy. Ok, gdzieś tutaj dodamy cyk. No i z tamtej strony również kontrol R, G G. Tworzę tutaj na przecięciach mniej więcej kwadracik. Ok, aha, no i to wszystko, bo tutaj już mamy mirror, e, zatem tylko tyle. Ctrl Shift plus, Ctrl Shift, Ctrl Shift plus. O, ładnie się zaznaczyło, ekstra. Super. E, linię i zrobię assign. Ok, i jest całkiem fajnie. No oczywiście jeszcze mm, rzut rożny, więc sporo jest nawet tych linii, wcale nie jest tak mało, <laughs> jak widać. No tutaj od rzutu rożnego też a, można by zrobić a, jakieś linie. A, no właśnie, tutaj też troszeczkę o tym zapomniałem, że jeszcze tutaj była dodatkowa praca. I tak się zastanawiam właśnie, jak tutaj to sobie zrobić. Ok, a może byśmy po prostu dali klawiszem K jakieś dodatkowe przecięte, przecięcie i kontrol B po prostu uruchomię. On troszeczkę musiał być większy, zero przecinek zero jeden, o właśnie, czyli mamy tą grubość i to całkiem dobrze wygląda. Mhm. No i mamy z tej strony, mamy z tej strony, mamy z tej strony. Jest ok. A zatem uważam, że to boisko mamy zrobione. Było tutaj całkiem sporo pracy, a jeszcze tego nie dokończyliśmy, <laughs> bo jeszcze jakieś bramki. Także zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego mojego tutoriala. Cześć!